Cześć, siemaneczko, witam was bardzo serdecznie z tej strony DomoDominik dwa tysiące dwanaście i witam was w kolejnym odcinku naszej kariery Zawiszą Bydgoszcz na Polish League Patchu dwa tysiące dwadzieścia cztery do FIFA szesnaście. No i dzisiaj zaczniemy sobie kolejny miesiąc, a właściwie zagramy sobie kolejny miesiąc, będzie to marzec. Marzec, w którym czekają nas cztery mecze i jest to już powoli końcówka tego naszego sezonu w trzeciej lidze. Bo został nam już tylko marzec, wtedy kwiecień i maj, tak więc poza dzisiejszym odcinkiem jeszcze dwa, no i będziemy mieli już koniec naszych przygód na trzecioligowym boisku, więc to przed nami już w bardzo bliskiej przyszłości, ale jeszcze do tego czasu nam trochę meczów pozostało, meczów ważnych, meczów, które mogą nam zapewnić miejsce w top cztery, które gwarantuje bezpośredni awans, ale meczów, które pozwo- mogą nam też pozwolić zwyciężyć w całej trzeciej lidze. E, aktualnie zajmujemy drugie miejsce w tabeli, mając mecz mniej i dwa punkty mniej od Wieczystej Kraków, więc w przypadku wygrania naszego meczu wskakujemy na miejsce w tabeli numer jeden. A w dzisiejszym odcinku czekają nas, tak jak już mówiłem, cztery spotkania. Pierwsze to na wyjeździe z Górnikiem Polkowice, później u siebie z rezerwami Śląska Wrocław, na wyjeździe z Garbarnią Kraków, no i u siebie z Podhalem Nowy Targ, więc parę takich spotkań trochę łatwiejszych niż te w poprzednim odcinku, ale dalej wymagających. Zaczynamy od meczu z Górnikiem Polkowice na wyjeździe. Górnik zajmuje w tabeli miejsce siódme, więc jak najbardziej dalej walczą tutaj o awans. Tracą aktualnie pięć punktów do czwartego G K S-u Bełchatów. Tak więc absolutnie nie jest to drużyna, którą można lekceważyć. Jeśli chodzi o nasz skład, w bramce Tkaczyk, obrona Czaprański nie, wskakuje Nowak, w środku Wójcik z Urbańskim, który jest we wspaniałej formie. Na lewej stronie niech zagra Milachowski dzisiaj, w środku pola Kona i Sobieralski, przed nimi Tkacz na ofensywnej pomocy, na bokach Sanocki z Sacharukiem, no i z przodu Jarek Bojas. Tak to wygląda, jeśli chodzi o naszą wyjściową jedenastkę. No i przechodzimy już do starcia z Górnikiem Polkowice. Rozpędzona Zawisza Bydgoszcz kontra Górnik Polkowice, również rozpędzony z trzema zwycięstwami w ostatnich trzech meczach nasi rywale. No i zobaczymy, czy będziemy w stanie dzisiaj powstrzymać dobrze dysponowaną ekipę gospodarzy. Arkadiusz Piech z żółtą kartką na początku tego spotkania. Jak na razie prowadzimy, ale szybko wyrównuje yy, Górnik. Bramka Dana Stanowskiego, Danich Macały. No i do przerwy ten wynik się utrzymał. Urbański daje nam prowadzenie na dwa do jednego w sześćdziesiątej czwartej minucie. Ostatnie dziesięć minut gry przed nami, dużo się dzieje, dużo zmian, dużo akcji, ale wygrywamy to spotkanie dwa do jednego. Bramki Sanockiego i Urbańskiego dają nam to zwycięstwo. Jeśli chodzi o zmiany, wchodzili z ławki Koziara za Konę, Hachuła za Sobieralskiego i Rugowski za Tkacza, więc trzy zmiany w naszej ekipie. Do tego były aż cztery roszady w ekipie gości. U nas żółte kartki Sacharuk i Wójcik, ale najważniejsze jest to, że wygrywamy ten mecz dwa do jednego.
I tym samym wskakujemy z powrotem na pozycję lidera i po dwudziestej ósmej kolejce to my tym liderem jesteśmy, mając punkt przewagi w tabeli nad Wieczystą Kraków. Ech, jest to taka sytuacja, muszę przyznać, dość napięta w tej lidze, bo bardzo, bardzo trzyma to nasze tempo Wieczysta. My też nie chcemy odpuszczać, tutaj Tkaczyk i Czaprański wskakują na kolejne punkty overalla. My też nie chcemy odpuszczać i nie odpuszczamy i wygrywamy te kolejne mecze, ale sytuacja w tabeli jest naprawdę, naprawdę ciasna. Ksawier Pawłowski, no ty nie będziesz mógł dostawać tej szans gry, nie miej na to najmniejszych jakby oczekiwań wobec tego, że będziesz grał, no bo nie będziesz grał. E, przed nami mecz ze Śląskiem Wrocław i co prawda rezerwy Śląska znajdują się w strefie spadkowej, to jest na ten moment osiemnaste miejsce w tabeli i pięć punktów straty do bezpiecznej pozycji, ale no wiemy, że w tej lidze nie można absolutnie nikogo lekceważyć, więc no Ksawier nie dostaniesz tutaj swojej szansy gry. Szansę gry może co najwyżej dostać na przykład Mariusz Sławek albo w miejsce Urbańskiego Jaskuła może się zaprezentować i myślę, że w takim zestawieniu możemy podejść do tego najbliższego meczu. E, Rugowski, nie, niech będzie na ławce. W takim zestawieniu podejdziemy do tego najbliższego meczu, więc dwie zmiany w wyjściowym składzie, Jaskuła za Urbańskiego i Sławek za Milachowskiego. No i zobaczymy. Remis, porażka, zwycięstwo to trzy ostatnie mecze rezerw Śląska Wrocław. Mają paru doświadczonych piłkarzy, między innymi Mariusz Pawelec czy Piotr Celeban. Są zawodnikami, którzy na pewno potrafią zagrozić, tak samo jak Jakub Bednarczyk, ale zaczyna się to dla nas bardzo dobrze. W dwudziestej siódmej minucie Sacharuk daje nam prowadzenie, które utrzymujemy na, jak na razie do przerwy. Niestety w pięćdziesiątej czwartej Zaborski wyrównuje. U nas wszedł Milachowski, wszedł Koziara. Ostatnie piętnaście minut gry przed nami. Czy tutaj uratujemy zwycięstwo w tym meczu? Koziara na dwa do jednego i wygrywamy. Ależ ta drużyna jest mocna. To jest po prostu potwór. To jest po prostu potwór z Bydgoszczy. dwa do jednego wygrywamy znowu. W końcówce obracamy szale zwycięstwa na naszą korzyść. Koziara tym razem, który wszedł z ławki w miejsce Tkacza w sześćdziesiątej piątej minucie. W osiemdziesiątej piątej daje nam zwycięstwo. Wcześniej wchodzili Urbański i Milachowski z ławki za Wójcika, a także za Wójcika, a także chyba Sławka. Nie jestem pewien. Albo Jaskułę. W każdym razie wygrywamy mecz i to jest najważniejsze. Utrzymujemy pozycję lidera trzeciej ligi, chociaż tak jak mówiłem, te mecze z zespołami z dołu tabeli też często są trudne i ten też taki był, a Wieczysta Kraków swojego meczu nie wygrywa, swój mecz remisuje, co sprawia, że oddalamy się od Wieczystej na trzy punkty. Odskoczyliśmy tutaj. Ksawier Pawłowski składa prośbę o wypożyczenie go. No i jak najbardziej ja się do tej prośby jestem w stanie przychylić. Zresztą on chyba jest na liście wypożyczeń, czy nie? Nie jest, ale jest już teraz na liście wypożyczeń.
Jak najbardziej tutaj byśmy chcieli go sprzedać, znaczy wypożyczyć, więc myślę, że nie ma, nie ma tutaj problemu z tym. A przed nami kolejny mecz w naszym odcinku. Idziemy dzisiaj jak burza, dzisiaj będzie taki szybki odcinek, ale bo mamy tych parę spotkań ważnych, ale szybkich. Garbarnia Kraków, Garbarnia zajmuje ostatnie miejsce w tabeli, dwadzieścia pięć punktów, tyle samo co Śląsk Wrocław, z którym mierzyliśmy się przed chwilą. Różnica jest taka, że Garbarnię podejmujemy na ich boisku. W pierwszym składzie zacznie Sławek, zacznie Czaprański na prawej stronie. W środku tutaj nic nie zmieniamy. Myślę, że Jaskuła też dostanie kolejną szansę gry w wyjściowym składzie, bo muszę na tego naszego młodego obrońcę stawiać po prostu. Urbański z ławki w razie czego wejdzie. No i zobaczymy, trzy porażki w ostatnich trzech meczach Garbarni Kraków. No mam nadzieję, że dopiszą sobie kolejną. Zaczynamy świetnie już w trzeciej minucie. Jarek Bojas daje Bydgoszczanom prowadzenie w Krakowie. Bardzo optymistyczny początek. Niestety Duda wyrównuje i Czaprański z czerwoną kartką. Całą drugą połowę grać będziemy w osłabieniu. Do tego wyrównali stan meczu gospodarze z Krakowa. No nie wygląda to już tak dobrze. Wchodzą z ławki Rugowski, wchodzi Hachuła. Koziara także pojawia się na boisku. Ostatnie pięć minut meczu. No i niestety remisujemy. Remisujemy z ostatnią w tabeli Garbarnią Kraków. Bramka Bojasa szybko strzelona, zapowiadała bardzo dobre spotkanie. Ale niestety czerwona kartka Czaprańskiego myślę, że tutaj bardzo pokrzyżowała nam szyki. Co prawda Wieczysta nie przeskoczy nas w tabeli, my na pewno będziemy dalej na pierwszym miejscu, ale no mają szansę znowu zbliżyć się do nas na punkcik i znowu wywierać na nas tę bardzo, bardzo mocną presję. Jaskuła już ma pięćdziesiąt sześć overalla, więc kolejny upgrade dla niego wleciał. Czaprański no nie wykorzystał swojej szansy. Adam Czaprański, nasz młody prawy obrońca. Wieczysta swoją szansę wykorzystała i doskakuje do nas ponownie na punkt. Mają aktualnie punktów trzydzieści, my trzydzieści jeden. Teraz chwila przerwy przed tym ostatnim meczem, jaki nas w dzisiejszym odcinku czeka. I będzie to dla nas bardzo ważny mecz, żeby wrócić na tę zwycięską serię, na tę zwycięską ścieżkę. Patryk Urbański chce zagrać w tym meczu w wyjściowym składzie i myślę, że tak zrobimy. Podhale Nowy Targ, szesnaste miejsce w tabeli. Także walczą oni o utrzymanie. My walczymy tutaj o zdecydowanie więcej. Czaprański, tak jak mówiłem, no w fatalnej formie. No nie był to dla niego na pewno dobry występ. Milachowski także wskoczy, tutaj Urbański wskoczy. Reszta składu zostaje bez zmian. Tutaj nie ma co rotować w tym, co działa, więc to zostawiamy. Przed nami ostatni mecz w dzisiejszym odcinku. Podhale Nowy Targ. Jest to dla nas mecz o to, czy skończymy ten odcinek na pozycji lidera. Podhale bez zwycięstwa w ostatnich trzech kolejkach. Świetnie zaczynamy już w pierwszej minucie Sanocki z bramką dla nas i wychodzimy na prowadzenie od razu na początku tego meczu. Michota u nich z kontuzją. Teraz panowie bez żadnych czerwonych kartek, bez żadnych głupich e, strat i, i miejmy nadzieję, że będzie to dla nas dobry mecz. Dawid Tkacz jeszcze przed przerwą podwyższa na dwa do zera. Jaskuła zmienia Wójcika.
Koziara zmienia Sacharuka, Okuniewicz zmienia Bojasa. Ostatnie dwadzieścia minut meczu przed nami i tutaj spokojnie już chyba to utrzymamy. Urbański jeszcze podwyższa na trzy do zera. No i pięknie, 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 pięknie. W tym ostatnim meczu, w tym odcinku chłopaki pokazali, że oni chcą być liderem tabeli. Oni tutaj nie chcą tego miejsca oddać, które zajmują, więc wygrywamy z Podhalem Nowy Targ trzy zero, bramki Sanockiego, Tkacza i Urbańskiego. Z ławki wchodzili Jaskuła, Koziara i Okuniewicz za Sacharuka, Bojasa, no i Wójcika. Trzy do zera, pewne zwycięstwo na zakończenie. Wieczysta też swój mecz wygrywa, więc kończymy ten odcinek w takim stanie, w jakim zaczęliśmy. Urbański nam dziękuję, że zagrał. Baran natomiast chciałby odejść w kolejnym okienku transferowym. Myślę, że jest to jak najbardziej do zrobienia i że nie będę mu specjalnie robił tej podgórkę w tej kwestii. No dobrze, my sobie przysymulujemy do następnego meczu. Następny mecz gramy z Błękitnymi Stargard. To już będzie w następnym odcinku. W następnym odcinku czekają nas ponownie cztery spotkania. Będą to Błękitni Stargard u siebie, wyjazd z Polonią Środa Wielkopolska, u siebie Pogoń Grodzisk Mazowiecki, no i na wyjeździe Siarka Tarnobrzeg. Takie mecze przed nami. No i będzie to przedostatni odcinek z tego sezonu. Potem zostaną nam już tylko trzy mecze majowe. No i będziemy wiedzieć, które miejsce w tabeli zajmujemy, więc przed nami jeszcze siedem kolejek. Aktualnie po trzydziestu jeden kolejkach zajmujemy miejsce w tabeli pierwsze z przewagą punktu nad Wieczystą Kraków, ale już dziesięciu punktów nad trzecią Awią, dwunastu punktów nad czwartym Bełchatowem, no i trzynastu punktów nad piątym Rekordem Bielsko-Biała, więc awans do drugiej ligi i my, i Wieczysta mamy już praktycznie zapewniony. Walczymy tylko o to, kto z tego pierwszego miejsca w lidze awansuje. No bardzo mam nadzieję, że będziemy w stanie zrobić to my. Ten odcinek ogólnie na plus. Szkoda tej jednej straty punktów, bo jest to zwycięstwo z Górnikiem Polkowice dwa jeden, dwa jeden także ze Śląskiem Wrocław. Szkoda tego remisu z Garbarnią, ale udało się nam to odbić z Podhalem Nowy Targ, zwyciężając u siebie trzy do zera. No i co? Ja wam bardzo dziękuję już za uwagę w tym odcinku. Bardzo was proszę o łapkowanie i subskrybowanie tego kanału, zaznaczenie dzwoneczka. Duża część z osób oglądających ten kanał niestety nie subskrybuje, a jest to dla mnie naprawdę bardzo ważne i motywujące. Ostatni odcinek niestety trochę mniejsze zasięgi zrobił niż te wszystkie dotychczasowe. Mam nadzieję, że dzisiaj wrócimy na dobrą ścieżkę, tak więc zapraszam was do udostępniania tego filmu znajomym, jeśli wiecie, że interesują się może polską piłką, może fifą, może lubią oglądać kariery, to bardzo was zachęcam do dzielenia się tą serią. No i tak jak mówię, do łapkowania, subskrybowania. No i do zobaczenia w następnym odcinku z naszej serii. No i cześć!